Bóg potrafi czynić rzeczy zaskakujące i niezwykłe. Chciałam dać świadectwo pewnej modlitwy, dla mnie na tyle zaskakującej, że właściwie niemożliwej. Po mszy świętej niedzielnej wzięłam, co dostałam, pączki, dobrą kawę i poszłam na śmietnik, gdzie mieszkają ludzie. Dałam te, te, przekazałam te rzeczy, które otrzymałam. Dobra kawa, żeby na ognisku ugotowali wodę i, i mogli się takiej dobrej kawy napić. Macie tu pączki, cukierki jeszcze dostałam. Rozmawiamy, rozmawiamy, ba, nawet o chmurach, o gwiazdach. I nagle zaczyna wchodzi rozmowa o Jezusie, o cudach, które czyni, o tym, że żyje, że ludzie odmieniają życie, pokazuje zdjęcia osób, które zmieniły już swoje życie. Opowiadam historię, a znałeś tego? Patrz, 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 on, on, on zmienił życie, a znałeś tego? No patrz, on też zrobił. On mówi, no tak, a ten, kto pił denaturat, patrz, ten już nie żyje, ten już nie żyje, no zobacz, a tamten odmienił życie. Co się stało? No pomodliliśmy się, pomodliliśmy się. A chcesz, żebyśmy się pomodlili z tobą o Ducha Świętego? Mężczyzna patrzy, mówi, pewnie, że chce. Tak, chcę. Modlimy się razem o Ducha Świętego, o to, żeby zmienił jego życie, żeby go dotknął. W tym czasie leży obok inna osoba na, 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 właściwie na ziemi, na jakichś materacach, kołdrach. Na czymkolwiek tam, co było, leży obok butelka denaturatu rozcieńczonego. My kończymy tą rozmowę, nawet nikomu dalej nie proponuję kolejnej modlitwy. Kiedy kończymy ją, osoba leżąca obok odzywa się i zaczyna się modlić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Było to tak przejmujące spotkanie. My po niedzielnej mszy. Oni spotkanie pod niebem. I to wołanie o modlitwę. Myślę, że czasami, kiedy szukasz kogoś, że chciałbyś zmienić, to może to się nie wydarzyć, a Pan Bóg po prostu w jednym momencie potrafi dotknąć tak ludzi, że oni mówią, chcą, chcą się pomodlić. I to się wydarza. Pan Bóg jest wielki. On planuje. I zawsze jest ciąg dalszy takiej historii. I On dba o ten ciąg dalszy. On nas prowadzi, On nas napełnia. Niech będzie uwielbiony w tej modlitwie, która się dokonała w tej niedzieli, po tej niedzieli, po tej mszy świętej, w tych ludziach. Alleluja.